Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, Dzisiejszy odcinek jest specjalny, ponieważ jest to specjal z okazji sześciuset subskrypcji, za które bardzo Wam dziękuję. Yy, A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam tutorial na koreczki dla Hobby Horse'a. A więc, żeby je zrobić, będziemy potrzebować naszego Hobby Horse'a, na którego chcemy je zrobić, oraz szpilek. A więc na początku grzywę dzielimy sobie na trzy części i będziemy musieli tutaj zapleść sobie warkoczyka. Teraz właśnie Wam pokażę dla tych, którzy nie wiedzą, jak zapleść właśnie warkoczyka. To po prostu wystarczy, że te włoski, które macie po bokach, tu, na lewą stronę, na prawą stronę. I teraz te włoski tutaj do środka i te także do środka. I te do środka i te, tak cały czas powtarzamy tę czynność, aż dojdziemy tak do końca. Następnie podwijamy tutaj tak lekko końcówkę warkoczyka w taki sposób. I teraz taką, jak chc-, jaką chcecie wielkość koreczki, sobie usta-, us-, ustawiacie, czyli jak chcecie mieć, ja akurat wolę taką, takie dłuższe koreczki, ale jeżeli chcecie mieć mniejsze, to wystarczy, że sobie trochę tak bardziej zawiniecie. Jeżeli chcecie mieć, że w ogóle mniejszą, ta końcówka warkoczyka musi dojść tak, tam do końca, ale ja y, akurat wolę używać sobie takich dłuższych. I gdy już sobie ustawicie na taką długość, jaką chcecie koreczka, y, tutaj na końcu wbijamy sobie szpilkę. Lepiej, żeby właśnie była podobnego koloru do grzywy waszego hobby horse'a, żeby tak się nie odznaczała, ale ja niestety takiej nie mam, więc użyłam takich. I wbijamy. Tutaj po bokach możecie też poprawić y, grzywę, bo czasami może właśnie być tak, że wam-, będzie wam tutaj się y, ona rozchodzić, bo ja tutaj akurat nie zawiązałam końcówki tego warkoczyka, ale jak chcecie, to także możecie sobie zawiązać, ale ja tak za bardzo tak nie mam takiej potrzeby. Jakby wam tak wychodziło, o, to możecie sobie na przykład pomoczyć y, lekko grzywę i tam ta gałąź powinna wam się trzymać. I mamy gotową koreczkę. Jeżeli chcecie, to także możecie sobie dodać jakąś kokardkę tak dla ozdoby. Ja tutaj założyłam sobie taką zieloną, a jeżeli ktoś by był zainteresowany takimi kokardkami i w ogóle akcesoriami, to dla Hobby Horse'ów to mam właśnie na sprzedaż aktualnie, więc link do tych rzeczy znajdziecie na społeczności, więc serdecznie Wam polecam. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki tutorial Wam się przyda. Bye!